Witam ponownie. Znaczy się ponownie. Robimy misję u Vito. Znowu.
Jean, I hoped we had found shelter from this storm. It seems fate had other plans.
How did you get picked up?
I was recognized by an informant.
Any idea on who the rat might be?
I don't have a name, but I know he's planning to meet with a Nazi officer outside the barrel.
I'll follow this crowd. He'll lead us right to the snitch.
Yes, that is one way.
You have another idea?
I saw the German put the informant's letter in his pocket. If you had that letter and the German officer's uniform, you could find this Judas before he collects his 30 pieces of silver.
Where I come from, snitches get paid in lead.
Tak jest, idziemy oddać mu 30 ołowników. Ale że ja jestem zbyt skąpy, to mu wcale nie zapłacę, po prostu ukręcę mu łeb. Moja nowa kradziona fura? Nie. Tą ukradnę, będzie lepsza. Tak jest, widzicie sporo białych kropek, znaczy teraz na mapie widzicie jedną. Ale o, teraz widzicie więcej. To są, kupiłem sobie prawie wszystkie mapy. Wydałem kafla kontrabandy prawie na te mapy. Żeby widzieć gdzie, co można za co kontrabandę zdobywać. Także biegiem czasu tych kropek będzie ubywać. Tymczasem, ale masz zamułę. Idziemy zobaczyć co cweluch. Znaczy się, zobaczycie. Aha. Tu trzeba będzie powysadzać te gówna. Ha. Wyruchał dziwkę. Dwa razy. A akurat ten koleś jest taki nawet. Ale to Niemiec. Kurwa, robi się podejrzany. Wszyscy są kurwa dzisiaj podejrzliwi. Tu się fajnie wysadza. Jedną wieżę, potem drugą i tak naraz. Kaja bongo. Dobra. Idziemy za pajac. Ale on się wlecze, kurde. Naruchał się, teraz chodzić nie może.
Better pick up the pace before I lose him.
Da, 5 razy go zgubisz. Idziemy. Co ty masz tutaj do zaoferowania? Jakiś syf. Dobra. Idziemy za szkopem.
Opowiedziałbym wam jakąś anegdotę, ale może następnym razem. Ale kurwa szeroki skurwiel. Jak te świnia na hakach w rzeźni. Cześć, robisz się podejrzliwy? No to se idę. Schowam się za drzewo, jak w kreskówkach. Haha, działa! <laughs> Kurwa, jak Goofy. Normalnie jakbym zwariowane melodie oglądał. Cześć Francuzik. Jak leci? Jak żona, jak dzieci? Dobra, idę za szkopem. Mało rozmowni są te Francuzi. O, otwarte drzwi! Chuj, nie wlazłem. I tak się nie da. Ups. O kurwa. Ktoś mnie śledzi, odwrócę się, stanę jak kurwa Robin Hood w lesie i zniknę. Aha! Draniu, ty cwelu zawszona małpo. O, no. Powiem wam tyle, że już jesteśmy. Czyżbym go z generałka też sobie chciał zabić? Nie, generał chyba pójdzie wolny.
There you are, you rat bastard.
Tak jakby stanąć, żeby wam wszystko pokazać.
Get up. No, you promised me protection. I promised you nothing. That's a lie. They'll kill me.
Generała sobie darujemy chyba. Zabijemy za to tego typa.
He's with the resistance. There's your reward, Judas. Don't spend it all in one place.
Gdzie jest generał? Idzie. Misja wykonana. A teraz taki bonus. Zabijemy generała. Oj, tak. I się przebierzemy za generała. Co wy na to? Ha! Generał Sean Devlin. Aha, no i... Szybka misja. Szybki filmik, krótki filmik. A to znak, że mogą być dwa. Ha, ha, ha. Na razie.